16 maja 2019 roku, deszczowy, piękny poranek. Witam Państwa serdecznie na wynikach kwartalnych pierwszego kwartału 2019 roku. Sprawnie, szybko, mamy już zwyczaj od wielu kwartałów komentować, na bieżąco informować Państwa odnośnie naszych wyników transakcyjnych systemu płatności mobilnych. Zachęcamy jak zwykle do tego, aby zadawać pytania na naszym kanale twitterowym na bieżąco. Jesteśmy gotowi, jestem gotowy do tego, aby sprostać Państwa wszelkim pytaniom. Natomiast bardzo ciekawe informacje, bardzo ciekawe dane, sprawnie, szybko postaram się skomentować najważniejsze parametry, które BLIK osiągnął w tym pierwszym kwartale. Otóż przede wszystkim przechodząc do rzeczy, drodzy Państwo, w pierwszym kwartale 2019 roku system płatności mobilnych BLIK odnotował 40 milionów transakcji, absolutny rekord, permanentny wzrost. Zdecydowanie należy skomentować, iż tutaj tym komponentem głównym, i to nie jest zmienne, naszego wzrostu i tej bardzo wysokiej transakcyjności pierwszego kwartału jest przede wszystkim transakcyjność wykonana Blikiem w internecie i tutaj mówimy o niespełna 30 milionach transakcji. Transakcyjność w ATM-ach, czyli bankomatach związana z wpłatami i wypłatami środków pieniężnych gotówkowych, to jest niecałe 5 milionów, 4 miliony 700 tysięcy transakcji. Niecałe 3 miliony transakcji tutaj cały czas odnotowujemy bardzo ciekawe i solidne wzrosty w kanale płatności posowych, naziemnych, sklepowych. Również bardzo istotne wzrosty odnotowujemy w pierwszym kwartale bieżącego roku w kategorii transakcji przelewów na telefon BLIK. I teraz komentując poszczególne elementy, to przede wszystkim należy zwrócić uwagę na tą naszą stałą strukturę transakcyjną. 75% transakcji w ramach systemu płatności mobilnych BLIK w sposób bardzo stabilny utrzymywana jest właśnie przez transakcje wykonane w internecie. 12% transakcji to są transakcje bankomatowe, 7% posowe, 6% P2P. Tutaj mamy taką relatywnie wyrównaną walkę pomiędzy tymi typami transakcji i jesteśmy przekonani, że podtrzymując dynamikę, co za chwilę też będzie widać w poszczególnych wyliczeniach poszczególnych kanałów, będziemy obserwować w najbliższych kwartałach albo nawet tygodniach taką dosyć istotny wzrost udziału płatności P2P w całym segmencie transakcyjnym Blika. No zdecydowanie należy zwrócić uwagę, że ten pierwszy kwartał 2019 to jest wzrost o 177% w stosunku do tej transakcyjności pierwszego kwartału 2018 roku. Ja przypomnę, pierwszy kwartał zawsze jest dla systemu płatniczego wyzwaniem, dlatego że oczekiwania zbudowane są na bazie tego najbardziej kluczowego kwartału związanego z takimi świątecznymi zakupami kwartału czwartego mijającego roku, więc ten pierwszy kwartał zawsze jest wyzwaniem, ale mamy bardzo ciekawe i pozytywne informacje. Otóż podsumowując wzrost kanału online, tego 70% kanału, 75% kanału w ramach całego portfela transakcyjnego Blika, to przede wszystkim te niecałe 30 milionów transakcji Blikiem wykonanych w polskim, nie tylko w polskim, wykonane przez polskich internautów w ramach aplikacji bankowych poprzez system Blik. Należy przede wszystkim porównać do tego ponad 10,5 milionowego poziomu transakcyjnego w pierwszym kwartale 2018 roku. Tutaj mówimy o tym 184, prawie 200% wzroście pomiędzy kwartałami w porównaniu do poprzedniego roku. Ale też należy zauważyć, że ten wzrost transakcyjności również do poprzedniego, tego świątecznego kwartału, który zakończyliśmy w 2018 roku na poziomie 25,3 miliony transakcji, to niecałe 30 milionów transakcji to jest bardzo wyraźny wzrost podtrzymujący wysoką dynamikę wzrostu płatności Blikiem w e-commerce. Przechodząc dalej, bardzo wyraźny, widoczny i myślę istotny wzrost transakcyjności w bankomatach, tych związanych z wpłatami i wypłatami gotówki. 4,7 miliona transakcji, niecałe 5 milionów transakcji wykonanych przez blikowiczów w polskich bankomatach w pierwszym kwartale bieżącego roku. Odnosząc to do pierwszego kwartału 2018 roku, w trakcie którego blikowicze wykonali ponad 2,5 miliona transakcji blikiem. Mówimy tutaj o takim 81 dokładnie procentowym wzroście, który coraz mocniej również, tutaj tak skomentuję, ten wzrost stanowiony jest również o typ transakcji wpłatowej wykonanej blikiem. Sieć wpłat w ramach polskich sieci bankomatów, sieć wpłat blikiem systematycznie jest poszerzana. Przechodząc do bardzo ciekawego również aspektu związanego ze wzrostem transakcyjności płatności blikiem, a tak dokładniej kodem BLIK w terminalach płatniczych na wszystkich polskich detalistów. Za chwilę też w kilku słowach powiem o bieżącym zasięgu Blika w ramach terminali płatniczych na polskim rynku. Natomiast na pewno należy zauważyć, że te prawie 3 miliony transakcji, 2 miliony 800 tysięcy transakcji wykonanych w pierwszym kwartale bieżącego roku przez Blikowiczów w ramach terminali płatniczych kodem BLIK. To jest prawie 40% wzrost w stosunku do tego istotnego, bardzo silnego czwartego kwartału mijającego roku. I przede wszystkim o 400% wzrostu w stosunku do pierwszego kwartału 2018 roku, więc mówię tutaj, że w skali jednego roku W ramach jednego kwartału Blikowicze w 2018 wykonali ponad pół miliona transakcji, w chwili obecnej prawie 3 miliony transakcji. I bardzo istotny wzrost w ramach tego kanału tutaj. Dla niektórych może być zaskoczeniem. Zdecydowanie skomentuję tu w taki sposób, iż sieci handlowe, niemalże wszystkie duże sieci handlowe dosyć istotnie popularyzują Blika. No i znajdują całkiem fajne zastosowanie przez naszych Blikowiczów, którzy ulubili sobie właśnie taką formę płatności w ramach tych sieci. To jest istotny wkład przede wszystkim dużego detalu. Przelewy P2P. 2 miliony 600 tysięcy przelewów wykonanych Blikiem w pierwszym kwartale bieżącego roku. Przypominając sobie pierwszy kwartał 2018 roku, mówiliśmy o 750 tysiącach transakcji przelewowych wykonanych. I też mówiliśmy, iż w tym czwartym kwartale 2018 roku, aczkolwiek tutaj ta sezonowość zakupowa na tego typu usługę, jaką jest przelew na telefon BLIK, no nie powinna odgrywać istotnej roli, ale jednak ten czwarty kwartał cały czas pokazywał o tym, że ten trend wzrostowy jest wręcz spektakularny. Prawie zdublowaliśmy przelew na telefon BLIK w trakcie jednego kwartału. Tutaj mówimy o bardzo istotnym wzroście, prawie ponad 2,5 miliona transakcji przelewowych wykonanych. Licząc dokładnie, to jest wzrost o 247% w stosunku do tego pierwszego kwartału 2018 roku. Także na pewno należy zauważyć ten silny wzrost przelewów na telefon BLIK, który no, stymulowany jest coraz ciekawszym user experience'em, że tak to nazwę, związanym z udostępnieniem tej usługi przez większość wydawców, większość banków na polskim rynku, którzy tę usługę jakby w chwili obecnej oferują. Zawsze mamy również zwyczaj pokazywania trochę Państwu takiej transakcyjności dziennej i tutaj nic nowego, zawsze taki poziom pewnego rodzaju dysatysfakcji, dlatego że mówimy tutaj o no, naprawdę fajnych danych, mówimy o 600 tysiącach transakcji takich rekordowych w ciągu jednego rekordowego dnia wykonanych w pierwszym kwartale bieżącego roku. Średnia to jest prawie 450 tysięcy, dokładnie 443 tysiące transakcji wykonywanych średnio przez Blikowiczów każdego dnia. Ale dlaczego mówię o dysatysfakcji? Dlatego, że jesteśmy w połowie drugiego kwartału i doskonale wiemy, że ten rekord został znakomicie pobity i co powoduje, że jesteśmy optymistyczni, jeśli chodzi o dalszy wzrost w drugim kwartale bieżącego roku i z pewnością będziemy też o tym Państwu mówić. Tutaj w międzyczasie przypomnę, że kanał jest otwarty do tego, aby zadawać pytania. Powoli gdzieś tam się przygotowuję do tego, aby na bieżąco zareagować. Tak, obserwatorzy są.
Idziemy dalej. Na tym slajdzie chcieliśmy Państwu zwrócić uwagę na kilka takich kluczowych parametrów, które na pewno należy odnotować, podsumowując w ramach, powiem, swojego kanału dotarcia do swoich klientów, opisując trochę Blika. Zdecydowanie rekomendujemy zwrócenie uwagi na taki no wręcz spektakularny wzrost transakcji wykonanych w pierwszym kwartale bieżącego roku w sklepach fizycznych, naziemnych poprzez typ transakcji, jakim jest podanie kodu BLIK w terminalu płatniczym. Na pewno należy odnotować to, iż w minionym kwartale rozpoczęliśmy w ramach tego segmentu e-commerce'owego, no bym powiedział, taki nowy rajd i nowy trend jakby zasilania kanału e-commerce'owego transakcjami, tak zwanymi transakcjami powtarzalnymi, czasami zwanymi rekurencyjnymi. Tutaj pierwsze wdrożenia w tym pierwszym kwartale zostały na rynku udostępnione, także obserwujemy, iż użytkownicy zaczynają się przekonywać do tej wygody, powiem takiego, bym powiedział, wysterowania sobie płatności, w ramach której za każdym razem w sposób powtarzalny jako użytkownik czy klient swojego dostawcy nie muszę po prostu zwyczajnej płatności powtarzać. Dzieje się to automatycznie z różnego typu ustawieniami. W chwili obecnej bardzo intensywnie pracujemy nad tym, aby w ramach sieci akceptacji Blika i naszych partnerów, aby miejsc, w których by właśnie taka płatność powtarzalna no ma sens i jakby jest tego typu potrzeba, aby było jak najwięcej. Z pewnością należy zwrócić uwagę, że tutaj permanentny, czy jakby ta obecność Blika w tym kanale ATM-owym na poziomie lekko powyżej 95% wszystkich terminali, wszystkich bankomatów na polskim rynku jest dosyć istotna. Natomiast skupiamy się zdecydowanie na tym, aby te urządzenia bankomatowe, które wyposażone są w funkcjonalność depozytu gotówki, aby tam jak najszybciej również płatność Blikiem czy wpłata Blikiem była udostępniona, po to, aby taką komplementarność usługi w ramach pełnej sieci bankomatowej dzięki Blikowi można było na rynku zaoferować. No wszyscy walczymy o społeczeństwo bezgotówkowe, należy umożliwiać wpłacanie gotówki w sposób jak najwygodniejszy, czyli Blikiem. 415 tysięcy punktów handlowych wyposażonych w terminal z funkcjonalnością płatności Blikiem, co jakby w wyniku naszych kalkulacji jest, nasze kalkulacje wskazują, iż jest to mniej więcej ponad 450 tysięcy, dokładnie 454 tysiące terminali płatniczych. Mniej więcej 2/3 rynku terminali płatniczych w Polsce pokrytych jest jakby tutaj Blikiem. Zdecydowanie obserwujemy bardzo wyraźny wzrost uterminalowienia polskiego handlu naziemnego, a co za tym idzie również popularyzacji zasięgu Blika w nowych punktach handlowych. Natomiast zwrócę tutaj uwagę o tym, że ten wzrost transakcyjności w kanale posowym przede wszystkim jest związany z tym, iż dosyć coraz bardziej popularną formą BLIK staje się w ramach dużych sieci detalicznych, w których od praktycznie drugiej połowy zeszłego roku jest dosyć mocno obecny.
I oczywiście nie należy zapominać o tym, że BLIK dostępny jest w 100% polskiego e-commerce'u. Wszędzie można zapłacić Blikiem. A pracujemy również nad tym dosyć intensywnie, aby można było zapłacić Blikiem również tam, gdzie od czasu do czasu polscy internauci i Polacy dokonują zakupy. Mówię tutaj o sklepach zagranicznych i jest to też jeden z takich kroków związanych z rozwojem segmentu e-commerce'owego. Na pewno będziemy o tych działaniach mówić w najbliższej przyszłości. Co ciekawego również dzieje się w chwili obecnej w ramach Blika. Oczywiście jakby co jest wypracowywane przez cały zespół i wszystkich partnerów Blika na bieżąco. No przede wszystkim należy zwrócić uwagę na to, iż ten rozwój P2P, tutaj od tego zacznę, rozwój P2P związany jest przede wszystkim z poprawą, z podnoszeniem jakości, ale też takim uatrakcyjnieniem interfejsu użytkownika i uwygodnieniem przelewów na telefon BLIK we wszystkich bankach, które oferują funkcjonalność właśnie natychmiastowego przelewu na numer telefonu. Tutaj nie ustajemy. Należy oczekiwać, że w najbliższej przyszłości bardzo ciekawe funkcjonalności związane właśnie z segmentem P2P zostaną, czy nawet w najbliższych tygodniach zostaną przez pierwsze banki udostępnione. Będziemy się starali Państwu o tym mówić. Zdecydowanie należy podkreślić, że ten taki strategiczny, ważny projekt, który ogłosiliśmy rynkowi w końcówce grudnia zeszłego roku, jakim jest podjęcie się takiego partnerstwa na polskim rynku, które umożliwi nam no, finalnie wyposażenie Blika no już nie tylko w taki model płatności w sklepach naziemnych, który związany byłby z wykorzystaniem kodu BLIK, ale przede wszystkim z popularnej technologii contactless. Mówię tutaj o płatnościach zbliżeniowych. To jest bardzo istotny temat, który no, w sposób taki, powiedział, strategiczny absorbuje cały zespół. Należy również zwrócić uwagę na to, że są cały czas banki, które pracują nad tym, aby BLIK był udostępniony swoim klientom i tutaj skupiamy się z naszymi partnerami w bankowości spółdzielczej na tym, aby również w tym segmencie BLIK zaistniał. Z pewnością ten obszar polskiej bankowości będzie lada moment w sposób taki, myślę, ciekawy informował rynek o tym, że BLIkiem można również w bankach spółdzielczych zapłacić swoim klientom. No i przede wszystkim, tak powiem, ten taki flagowy, ważny, jak widzieliście Państwo, 75% udział mający w ramach naszej transakcyjności kanał e-commerce'owy, no to przede wszystkim jest to permanentne jakby pozycjonowanie Blika w kontekście tych cały czas mocno trzymających się na polskim rynku płatności pay by linkowych. Autoryzacja Blikiem jako alternatywa do klasycznej płatności pay by linkowej jest dla nas cały czas bardzo istotnym elementem i tutaj wszelkie kampanie reklamowe, mam nadzieję, że zetknęliście się Państwo z kampanią, którą rozpoczęliśmy właśnie w samej końcówce pierwszego kwartału bieżącego roku, również jakby wykorzystywane są w kontekście takim, aby użytkowników przekonać do tego, że ta płatność, no niekoniecznie pay by linkiem, ale autoryzowana Blikiem, również może być w sposób taki spektakularny wynagrodzona wygraną w loterii Blikomania, także polecam. Mam nadzieję, że jesteście Państwo w pełni świadomi, że to jesteśmy w pełni jakby realizacji bieżącej kampanii w chwili obecnej. To wszystko. Jest to pierwszy kwartał, spektakularny i fantastyczny kwartał. Jeszcze raz przypomnę, 40 milionów transakcji. A teraz proszę pozwolić, że skupię się trochę na kilku pytaniach, dlatego że jesteśmy obserwowani przez całkiem sporą grupę widzów. Pozwolę sobie może bardziej na początku pewnego komentarza. Brawo, wykonaliście już 200 milionów transakcji w IKO. To absolutny rekord. Najczęściej zlecaliście przelewy, płaciliście zbliżeniowo, ale korzystaliście z płatności BLIK Mobile, online i tak dalej. Tak, to na pewno należy zauważyć. Tutaj gratulujemy naszemu uczestnikowi, jakim jest PKO Bank Polski, wielkiego sukcesu aplikacji IKO i po prostu jesteśmy przekonani, że BLIK jest częścią tego sukcesu, także pozwolę sobie na taki komentarz. Natomiast już odpowiadając bezpośrednio na pytania, NBP podał, że pod koniec ubiegłego roku było więcej płatności w internecie Blikiem niż kartami. Czy to będzie stały trend? Wiecie Państwo, no jesteśmy przekonani, że to był taki krok milowy, trochę taki prezent komunikacyjny, statystyczny, bo byliśmy świadomi o tym, że ten trend jest nieunikniony od wielu, wielu kwartałów. Ten taki kamień milowy miał miejsce właśnie w końcówce 2018 roku, gdzie bezwzględnie jakby liczba transakcji w online została, no jakby ta struktura rynku w sposób taki bardzo widoczny się zmienia. Liczba transakcji Blikiem przekroczyła liczbę transakcji wykonanych wszelakiego typu kartami na polskim rynku w internecie. Zdecydowanie myślę, że ten trend, znaczy jesteśmy przekonani, że trend będzie się nasilał z uwagi na to, iż to przede wszystkim dzięki temu, iż pay by linki, które stanowią cały czas o dosyć istotnym udziale w polskim rynku płatności e-commerce'owych, również są taką siłą napędową dla Blika. Ale przede wszystkim również obserwujemy, że zakupy w internecie czy wszelakiego typu transakcje za usługi w online zaczynają stawać się coraz bardziej bezgotówkowe i to jest zdecydowanie trend, który będzie wspierał również transakcyjność Blika. Tak, to jest pytanie, które bardzo często się pojawia i zdecydowanie chcę na nie odpowiedzieć, dlatego że taki jest nasz obowiązek. Co robicie w sprawie pojawiających się ostatnio przypadków wyłudzeń kodów BLIK?
przez ludzi, którzy podszywają się pod znajomych na Facebooku. Drodzy Państwo, tutaj wspólnie z naszymi uczestnikami, bankami staramy się coraz mocniej nasilić komunikację uświadamiającą wszystkich użytkowników Blika, związaną z tym, iż no przede wszystkim bardzo należy chronić i podchodzić nieufnie do wszelkiego typu próśb, które wyrażane są być może czasami przez prawie mając pewność swojego znajomego, może członka rodziny, należy podchodzić z ogromną nieufnością, ale nasza komunikacja, drodzy Państwo, chcemy oprzeć przede wszystkim tą edukację na rynku, chcemy oprzeć przede wszystkim o podkreślenie istotności, jakim jest usługa przelewu na telefon BLIK. To przelew na telefon BLIK został skonstruowany, cała jego mechanika, architektura, elementy bezpieczeństwa, oparcie również o tak zwane szyny rozliczeniowe bankowe, jakim jest Express Elixir w tle. To wszystko jakby zostało zbudowane po to, aby zachować najwyższe standardy bezpieczeństwa i to właśnie przelew na telefon BLIK jest tą usługą, która powinna być wykorzystywana w momencie wyrażenia potrzeby przez jakiegokolwiek znajomego. Nie ufajmy prośbom wyrażonym na Facebooka, coraz bardziej przez Facebooka, przez różnego typu komunikatory coraz więcej informacji do nas dociera. Wiemy o tym doskonale, iż elementy bezpieczeństwa związane z sieciami społecznościowymi i ich komunikatorami nie są wystarczająco wiarygodne do tego, abyśmy opierali o nie funkcjonalności finansowe. Także przede wszystkim bardzo istotna edukacja związana z uświadamianiem, jak istotna jest funkcjonalność przelewu na telefon BLIK. Ciekawe pytanie, czy liczba transakcji Blikiem może tak rosnąć w nieskończoność z kwartału na kwartał? Jak szacujecie potencjał transakcyjności? Tak, to zdecydowanie jest to pytanie, czytamy, jest to pytanie o udziały rynkowe. Tak, to mamy pełną świadomość, iż tak spektakularne wzrosty no, oznaczają dosyć istotny również wzrost udziałów rynkowych w płatnościach, w szczególności w płatnościach e-commerce'owych. Sporo jeszcze przed Blikiem pracy, aby zdobyć 100% rynku płatności w e-commerce. Może trochę żartobliwie, ale celem naszym jest to, abyśmy na koniec tego roku osiągnęli taki poziom, bym powiedział, poziom, który ilustrujemy przykładem co drugiej transakcji wykonanej w polskim e-commerce Blikiem, o takim, bym powiedział, transakcyjnym poziomie 50% udziału. Na razie jesteśmy na dobrej prostej, aby ten cel zrealizować. Na tym się mocno skupiamy, ale jesteśmy również przekonani, że o sile Blika w następnych latach będzie dysponował również, i tutaj zaznaczyłem również tę pracę i ten projekt, który przez nas jest realizowany, również kanał naziemny. System płatności mobilnych BLIK. Jesteśmy przekonani, że w drugiej połowie roku rozpocznie swoją przygodę z Z technologią zbliżeniową. Także przed nami rozwój produktowy, ale na pewno nie bez, bym powiedział, nie bez przyczyny należy również potencjalnie w następnych kwartałach zadawać pytanie o rozwój Blika międzynarodowy. Natomiast nie jest to też moment na to, aby o tym mówić w szczegółach. Drodzy Państwo, pytań jest więcej. Niektóre się dublują. Pozwolę sobie zakończyć tę konferencję. Nasze służby marketingowe i PR-owe są do Państwa dyspozycji. 40 milionów transakcji Blikiem wykonanych w pierwszym kwartale 2019 roku. Dziękuję bardzo za uwagę.